W chrzanowskiej bibliotece działa klub gier planszowych, a o jego idei opowie nam pani Joanna Maksa, pracownik biblioteki. Skąd pomysł, żeby uruchomić ten klub?
Pomysł przyszedł od naszych czytelników, a także od pani kierownik działu informacji i multimediów, pani Małgorzaty Zgroszczyk. Chcieliśmy wyjść naprzeciw potrzebie stworzenia takiej przestrzeni, gdzie nasi czytelnicy mogą przetestować biblioteczne gry, mogą się też spotkać pomiędzy szkołą, pracą i domem, mogą się nawzajem poznać, ewentualnie jeżeli mają jakieś swoje gry i szukają graczy, mogą ich też znaleźć właśnie u nas.
Jak często się spotykacie?
W tym momencie spotykamy się regularnie co 2 tygodnie. Spotkania odbywają się w sobotę o godzinie 11. Wstęp jest wolny i zapraszamy wszystkich niezależnie od wieku.
Ile gier macie w swoich zasobach?
W tej chwili w naszym katalogu można znaleźć prawie 200 gier, dokładnie 198.
Wszystkie można wypożyczyć.
Tak, jeżeli ktoś posiada kartę czytelnika, może wypożyczyć taką grę na 2 tygodnie do domu i potem, jeżeli następna osoba nie czeka w kolejce, może przedłużyć to wypożyczenie o kolejne 2 tygodnie. Nie, proszę poczekać.